Tyle ludzi i wszyscy do spowiedzi? Nie no, ten Koszalin takie święte miasto jest. Tyle owieczek, tyle owieczek, ale i paru baranów też widzę.
Memento mori! Ała! Bądź pozdrowiony, czarny księ- książę. I twoja kurio. Ho!
Synu, co ty na sobie masz?
Szatę pokutną. Najnowszy model. Natanek dwa tysiące jedenaście.
Ściągaj ten worek po ziemniakach, bo wyglądasz jak burak.
Dobra, ja jestem przygotowany na wszystko. Tadam!
Co to jest?
Natanek po suspensie. Skrócony, ale działa. Ściągać?
Nie, nie, nie. Boję się, co masz pod spodem.
Natanka w piekle.
Czyli co?
Stringi z drutu. Kolczastego.
To są twoje prywatne sprawy. Słucham, po co do mnie przybywasz?
Po autograf.
Ode mnie?
No od księdza, bo ja mam tutaj taką karteczkę.
Okej, synu, czyli ty przychodzisz do spowiedzi.
Tak King Kong mi kazał.
Kto?
Narzeczono. O, do spowiedzi! Utu, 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 turli, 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 tadam.
Okej, czyli to jest spowiedź przedmałżeńska.
No to zależy od ojca.
Dlaczego ode mnie?
Czy ojciec nie wyda tego, co ja tu na spowiedzi powiem?
No czyś ty zwariował? Mnie obowiązuje tajemnica spowiedzi.
A mnie zasada ograniczonego zaufania. Tylko mi tutaj, moja gwiazdo, podpisz karteczkę i dla mnie od razu będziesz santo subito.
A. Ty mnie tu nie zachodź od zakrystii, karteczkę musimy wypełnić.
Dobrze.
Imię?
Danielek.
To jest od jelenia?
Nie od Daniela.
A, czy Daniel?
Daniel.
Daniel, nazwisko?
Łoś. Daniel Łoś. Łoś.
Nazywasz się Daniel Łoś? To po co się żenisz? Mało ci własnych rogów? Tak. Rachunek sumienia jest?
Co sumienia?
Rachunek.
A rachunek!
No rachunek.
A to trzeba było od razu mówić.
No.
Ja jestem przygotowany.
Co to jest?
Co łaska. dwieście pięćdziesiąt.
Ja nie biorę.
U, tu, u.
Co? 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 W Koszalinie to jest aż taki szok?
Nie, stringi mi się w dupę wrzynają.
Synu, nie przeklinamy i zapraszam do konfesjonału. Oj, co ja muszę znosić? No. Co ci się znowu stało?
Trzeba się rozgrzać, żeby grzechy szybciej wychodziły.
Zapraszam. Proszę.
Ostatni raz u spowiedzi świętej byłem piętnastego lipca roku.
Właśnie wtedy.
Zadaną pokutę odprawiłem. Obraziłem następującymi grzechami. Nie słuchałem rodziców.
Chłopie, zlituj się, ile ty masz lat?
A ile ksiądz by mi dał? Trzydzieści dwa.
trzydzieści dwa lata, przychodzi do spowiedzi i klepie formułki jak dziecko.
Już wiem!
No nareszcie.
Już wiem!
No.
Już wiem, co się zmieniło.
Co?
Cały czas mi coś nie pasowało, odkąd wszedłem. Tu była taka kratka, do której się mówiło. Co się stało z kratką?
Znieśli!
Ale czemu?
Bo watu już nie można odpisać!
No. No dobrze, no. Niech się ksiądz nie denerwuje, no po prostu z kratką było łatwiej. Człowiek od razu czuł się winny.
Synu, to nie ma znaczenia, czy tu jest kratka, czy nie. Ty pamiętaj, nie spowiadasz się mnie. Ja tu jestem tylko takim pośrednikiem, rozumiesz?
A, czyli ojciec jest takim dealerem.
Dobra, w takim razie słucham, jak u ciebie z używkami.
A dziękuję, nie narzekam.
No ale co, papierochy, woda, narkotyki?
Tak.
Szczegóły.
Ale ja nie będę księdza szczegółami zanudzał.
Ale ja tu właśnie po to siedzę.
Tak? No to wczoraj z kumplem wbiliśmy na taką imprezę. Wszystko było. Woda, łyskacze, zioło, tablety białe.
Ja niczego nie brałem.
No, może żeby nie obrazić gospodarza, troszeczkę wina.
Wina?
Moja wina, moja wina.
Dobra, dobra, nie pajacuj. Co jeszcze?
Jeszcze?
No.
Nie, no ksiądz nie jest jak inni księża, nie. Inny to już bym podpisał karteczkę, a ksiądz nie. Wyczyści moje sumienie, że nie zostanie nawet mała plamka. W zakonie księdza nazywali kerszer.
Przepraszam, wanisz.
Za chwileczkę skończy się moja anielska cierpliwość. A jak ona się skończy, to nie podpiszę ci tej magicznej karteczki. A jak ja ci jej nie podpiszę, to jak wrócisz do domu, King Kong zrobi ci piekło! Dobra, dobra, dobra. Wysmarkaj.
O Bóg zapłać! Ale ja wiem! Ja wszystko wiem! Ja się po prostu ojca wstydzę!
Mnie się wstydzisz, tak? To może ja sobie w ogóle pójdę?
No!
Tak by było dużo łatwiej.
Nikt nie mówił, że na spowiedzi będzie łatwo. Dobra, już nie rycz, nie rycz, bo mi łeb pęknie, no. Dobra, zrobimy tak, słuchaj. Masz tu mój numer telefonu, zapisz. Robimy tak, spisujesz grzechy w es em esie, wysyłasz do mnie. Pasuje?
Niech ci Bóg w dzieciach wynagrodzi.
Boże, Boże, co ja robię, co ja robię? Spowiadam przez es em esy. Za chwileczkę ostatnie namaszczenie dam na Facebooku. <laughs> Uwielbiam tę nutę. No, co my tu mamy? Nie pozostawałem obojętny na wdzięki innych niewiast. No, czyli zdrady, synu, zdrady. A te zdrady to były takie delikatne, czy takie mniej delikatne?
No!
No, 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 no.
No, no, no!
O, to ja księdzu M M S-em wyślę.
Nie, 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 nie!
Poszło.
Synu, ale co ona ci tu robi?
Cuda, ojcze, cuda!
Ale co z grawitacją?
A co z pokutą?
Natychmiast ubierasz worek i na kolanach do Częstochowy już!
A karteczka?
A karteczkę podpisz, jak wrócisz. Aha, jeszcze jedno. Jeżeli jeszcze raz zrobisz coś tak ohydnego, coś tak świńskiego jak to, to natychmiast przyślij do mnie em em es a.
Następny proszę. Następny proszę. Do diabła, wejdzie ktoś czy nie? No szkur.
Kuria księdza przysłała, czy ktoś z przychodni wzywał?
We własnej intencji się zarejestrowałem i jestem.
A to już szukam karty pacjenta. Zbigniew Samulak, zgadza się?
Wielebny Zbigniew Samulak.
Rzadko ksiądz u nas bywa.
I z wzajemnością, z wzajemnością.
No ja takiej potrzeby akurat nie odczuwałem.
Ani ja, ale niezbadane są wyroki.
No niezbadane, niezbadane. Więc niech ksiądz mówi, z czym przychodzi, bo strasznie dużo pacjentów dzisiaj.
Jak tak dużo, to że tak zażartuję, może lepiej od razu do nas wysyłać.
A próbujemy. Próbujemy, ale mówią, że nie chcą, bo ich na pogrzeb nie stać, że tak zażartuję.
Ha, ha, bardzo śmieszne, bardzo.
No to pożartowaliśmy sobie, a teraz niech ksiądz siada. Prawdę, całą prawdę i tylko prawdę.
No to ten, no. Y... A jak u was z tajemnicą spowiedzi?
Tak jak u was.
Taka sytuacja. No to ten, no, y, tego.
Śmiało.
Ciężko tak bez kratki. No to ostatni raz u lekarza byłem dziesięć lat temu. Tabletki wykupiłem, ziółka wykupiłem, leki wykupiłem, myślałem się wyleczyłem. Ale ciągle...
Ale co ksiądz tak, co ksiądz tak rymuje?
Nie wiem, w pracy też tak cały czas. Ale ciągle ta kolka, ta kolka tak kole, no. Myślałem, że to rozmodlę. Dzisiaj całą noc nie spałem, dopiero nad ranem zasnąłem i przyśnił mi się anioł i powiedział: Zbigniewie, synu Czesława. Nie wiem, skąd ojca znał. Powiedział: Zbigniewie, synu Czesława, bierz dupę w troki i zapij do lekarza. No, bardzo przepraszam, ale tak powiedział do, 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 do lekarza.
Anioł takich słów używał?
Stróż to język prosty.
Dobrze, to może zacznijmy od początku. Może ksiądz coś zjadł i stąd ta kolka.
Nie, a co ja mogłem zjeść?
Nie wiem. Może ciasto jakieś?
Nie.
Na pewno?
Na pewno.
Żadnego?
Żadnego.
Ani kawałeczka.
Kremówki. Ale kremówki to kremówki, kremówki to nie ciasto. To nawet papież jadł i co? Świętym został.
Został, a i owszem, ale przypomnę, że po śmierci. Tak się księdzu spieszy? A poza tym papież te kremówki po maturze, a ksiądz?
Ja też po maturze, po seminarium.
Ile razy?
Czy to ważne ile razy?
Ksiądz dobrze wie, że pytanie ile razy to jest bardzo ważne pytanie.
Raz.
O jakiej porze?
O tej, o... o... O między śniadaniem a kolacją.
To ile tych kremówek?
Nie wiem ile, nie, nie liczę, a co doktor liczy, ile łyżek zupy dziennie zjada.
czterdzieści dwie.
Och, ja tych kremówek też coś koło tego.
Pije ksiądz?
Tak, ale tylko w pracy. To co mam udawać, że pracuję?
Dobrze, niech się ksiądz rozbierze, za chwilę przyjdzie siostra Elżbieta i przeprowadzi wstępne badania.
Mam się rozbierać przed białogłową? Nie ma mowy.
Dobrze, to może tak. To może niech ksiądz mi opowie, co się dzieje w tej świątyni.
Słucham?
W środku, w świątyni co się dzieje. Od początku, od wejścia.
A, e, to jak jest ta, no, e, furta, to dalej jest korytarz do refektarza.
Mhm. Refektarza.
Znaczy, znaczy to pomieszczenie, gdzie się jedzenie zbiera. No i koło refektarza kolka kole. No.
Mhm, tak, to będziemy sobie musieli ten refektarz od środka obejrzeć. Ja takie specjalne badanie zlecę.
I, i, i jakie jest specjalne badanie?
To się nazywa kolonoskopia.
Ale ja kolana mam w porządku, klęczę, wstaję, klęczę, wstaję, koło refektarza kolka kole.
Tak, tak, tak. I dlatego lekarz specjalista przy pomocy tego badania sobie obejrzy w środku, jak tam ta świątynia wygląda, tak? Jak sufit, jak podłoga, czy mury stabilne, czy dzwon się dobrze trzyma.
Dzwonu nie ruszajmy.
Dobrze, jak ma być hałas, to nie ruszajmy. Jak wentylacja działa. O, pali ksiądz?
No gdzie? Co doktor? Nie, nie robimy już takich rzeczy. Nie. Kiedyś, dawno temu za czarę albo herezję, to tak. No. Zresztą, czy przez spalenie na stosie się ktoś nawrócił? Co innego łamanie kołem.
Robi ksiądz takie rzeczy?
Nie, nie, to nie tak. Znaczy, niestety, ostatnio cofałem autem i niechcący jednemu bezbożnikowi kołami po nogach przejechałem. O, jaki się święty zrobił, pobożny, jakich świętych zaczął wzywać i takich, co ich nie znam.
Potem nawet napisałem do biskupa, że wymyśliłem nowy sposób nawracania, a tak póki co przy niedzieli handlowej jadę autem na parking pod centrum handlowe i nawracam. Co zawrócę, to nawrócę, żeby owieczki pamiętały, dokąd w niedzielę chodzić.
Dobrze, to może wróćmy lepiej do kolki i refektarza.
No wróćmy, wróćmy.
Tak, i tym badaniem lekarz specjalista dokładnie sobie obejrzy, co tam się w środku w świątyni dzieje.
A y, którędy będziecie zaglądać y, przez furtę?
Niekoniecznie.
To, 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 to znaczy, którędy?
Że się tak wyrażę, od zakrystii.
Jak, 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 jak od zakrystii, jak od zakrystii? Przecież tam strasznie małe okno jest, nic nie widać.
No i dlatego lekarz specjalista y, przez to okno taki specjalny wąż wpuści.
O mateczko jedyna. To pewnie przez tego węża Adam z raju musiał uciekać. Ja protestuję, się nie zgadzam, to jest na pewno grzech. Się nie zgadzam, protestuję. Pro... No. Uż, cholera. A, a gruby ten wąż?
No taki dopasowany, a co?
Nie, tak się tylko po prostu obawiam, żeby po tym badaniu jakichś przeciągów w zakrystii nie było.
Niech się ksiądz nie obawia, nic ksiądz nie poczuje. Znieczulenie będzie, zastrzyk damy.
W co?
No w, w okno. Dokładnie w ościeżnicę.
To już wolę bez znieczulenia. A stolarki mi nie uszkodzicie?
Proszę księdza, najznamienitsi profesorowie medycyny mówią, że każdy mężczyzna po czterdziestce powinien takie badanie robić.
Komu?
Sobie.
By doktor z tym do mnie przyszedł, to ja bym rozgrzeszenia nie dał.
A, wypiszę księdzu skierowanie. Cholera, znowu nie piszę.
Odpuszczone. Przepraszam, odruch. <laughs>
Dobrze, jeszcze sobie ksiądz w aptece. No i nie żyje. Przepraszam, odruch. O. Jeszcze sobie ksiądz w aptece wykupi taki suplement. Smaczne to nie jest, ale to pokuta.
Za pokutę to ja sobie tę walkę z wężem zapiszę.
Moment, jeszcze pieczątka.
Pieczątka?
Pieczątka. Bez pieczątki ksiądz nic nie załatwi.
Bez pieczątki nic. To tak jak u nas na parafii.
Niech będzie pochwalony, proszę księdza, wasza emisjo.
A pochwalony, pochwalony. Co to kościelny do mnie tacy rumiani na twarzy przybiegacie?
A w klamkę się pizłem.
Kościelny, ale ja się pytam, czemu wy tacy szczęśliwi jesteście?
Bo zdrowo przyrżnąłem.
A ten wasz uśmiech to skąd?
A, bo poza tym przynoszę wesołą nowinę.
Jakąż to?
Właśnie zakończył się remont księdza zachrystii.
No pięknie, cudownie, nareszcie.
Osiem lat.
Kościelny, czy wy wiecie, co to teraz dla nas oznacza?
Parapetówka.
Jaka parapetówka?
No normalna, zaprosi się ludzi, przyniosą jedzenie, wino już jest.
Skąd wy bierzecie takie pomysły?
Z baniaka.
Powiedzcie, ale tak jak na spowiedzi. Co wy wcześniej robiliście, zanim was na służbę przyjąłem?
E, donosiłem.
Tak po prostu.
Tak, od siebie, normalnie, kurde. Poza tym ja pochodzę z bardzo szlachetnej rodziny. Mój ojciec był B, dziadek w S B, a ja byłem w ORMO. Tylko że w osiemdziesiątym dziewiątym roku mi firma padła. No to się przeniosłem do was. Wow. O, ale czad.
Kościelny! Kościelny!
Tak, mistrzu?
Kościelny, co wy robicie?
Słucham was.
Kościelny!
Jo! Ale Harry Potter. O, szacun.
Zostawcie te bezeceństwa, powiadajcie, co we wsi słychować. Młodzi byli?
Tak byli młodzi.
Którzy?
Eee, był ten młody Rothschild z tą Goldbauową.
Z którą?
Tą, co ma domek koło Karlsruhe, tam koło Garden Parsin, Kissen, Kaiser, Vater, zwei Meter, Party, dwadzieścia, Garder, Parsin, Gordon, dwa, zwei Meter, dwadzieścia, Hochzu, zum Wachum, zwei, neun, neun, zwei, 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 nicht mal. Dziś podmielna.
Ach ci, datki dali, na zapowiedzi dali.
Ej, dali, dali, tak ksiądz tłumaczył. Zielony, pin zielony.
Dobrze. A co we wsi słychować?
Straszne rzeczy.
Jakież to?
Biedronkę zamknęli.
Jakże to?
Normalnie o dwudziestej pierwszej.
Kościelny, ale ja się pytam o rzeczy ważne.
O siódmej otworzą.
Kościelny, rzeczy ważne to są takie, jak ludziom się żyje.
A, czyli kto z kim śpi?
Nie, jak śpi się moim owieczkom.
Jak se pościelą. Dobra, dobra, już donoszę. Ta młoda paciaciakowa dalej z tym inkasentem bez ślubu siedzą.
Z którym?
Z tym, co ma domek koło Karlsruhe, Garlisch, Partenkirchen, Garlisch, weiter, was ist, Mare, tak, tak, tak.
Z tym spod Mielna.
Ja, ja, no i no coś.
Czy oni nie wiedzą, że życie bez ślubu to grzech?
Może nie wiedzą.
Kościelny, ja przecież co niedzielę zambony mówię, powtarzam, tłumaczę, a tu wciąż ciemnogród i te świństwa im w głowach.
Ta świstwa w głowach, <laughs> takie świstwa. To fajne te świstwa. I tak
Kościelny, na szczęście macie mnie, swojego pasterza, który poprowadzi was ciemnymi ścieżkami poprzez ciemność.
z latarką.
Z dobrym słowem i wiedzą.
Tak, ksiądz to wiedzą wszystko, normalnie ksiądz to taki mądry, jakby pięć klas szkoły podstawowej skończył. Sześć, bo rok powtarzał.
Kościelny, wy to jesteście takie zagubione jagnie.
Jak nieco.
Ja tylko chciałem powiedzieć, że daję tym ludziom do naśladowania wzór.
O tak, ksiądz to taki wzór, normalnie taki wzór na wzory, taki dwa pier.
A na co to jest wzór?
Na aureole.
I wy, kościelny, do nieba pójdziecie.
Dobra, to ja pójdę. Co przynieść?
Kościelny, dokąd wy się wybieracie?
Dzwonić we dzwony.
Jak dzwonić we dzwon o dziewiętnastej trzydzieści, na co?
Na jak miłość.
Jeszcze siedzą przed tymi telewizorami, zamiast przyjść do mnie i dowiedzieć się, jak żyć czysto, jak żyć dobrze, jak żyć zgodnie z sumieniem.
No. Pewnie.
Ale jeszcze przyjdą do mnie
I do mnie też.
i będą prosić
I będą nas błagać o obydwa i w obydwa.
o chrzest, o ślub, o bierzmowanie.
I będą chcieli dać na remont dachu, a ksiądz im takiego wała. Chyba coś palnąłem.
Ja tylko chciałem powiedzieć, że może przyjść na tę Sodomię czas i przyjdzie czas, oj, przyjdzie czas.
A propos przyjdzie. Słyszy się kroki? Gosposia idzie, uciekajmy, ratuj się kto żyw!
Andrzeju, kim jest ta zdzira? Andrzeju, tym razem przesadziłeś! Biorę dzieci i odchodzę!